Posłuchajcie sami, jakie predykcje były wczoraj na te walki, które odbyły się nocą. Wygrana Tima Tszyu i będzie to wygrana na punkty, bo też Tim Tszyu, mimo że bije bardzo mocno, to on nokautuje efektownie rywali, którzy już gdzieś pokazywali słabość w swojej karierze, słabość, jeśli chodzi o odporność. Natomiast takich, którzy przed czasem nie przegrywali, to Tszyu nie nokautował i myślę, że tym razem może być podobnie. Także postawiłbym na tutaj Tima Tszyu, wygrana punktowa. Aliokhani przed czasem, Keyshawn Davis być może na punkty i Torres równie przed czasem. Także jeśli chodzi o Tima Tszyu z Brianem Mendozą, to mniej więcej takiego pojedynku się spodziewałem, chociaż powiem szczerze, że Tszyu i tak mnie zaskoczył. Zaskoczył mnie tym, z jaką łatwością przyjmował ciosy Mendozy, bo Mendoza bije mocno. Nawet w momencie, kiedy miał kryzysy, oddawał i to wchodził w te ostre wymiany, tak jak powiedziałem, nie brakowało tam spięć w tym pojedynku, tak miało być, natomiast trafiał czysto Mendoza i Tszyu nawet nie mrugnął. Trochę to irytowało Mendozę, w kolejnych rundach stracił wiarę, że będzie mógł tego Tszyu zatrzymać, bo jego najlepsze ciosy lądowały na głowie Tima, a Tim konsekwentnie szedł do przodu i obawiałem się przez chwilę, że złamie Mendozę. Obawiałem się dlatego, że postawiłem na zwycięstwo punktowe Australijczyka. Tak też się stało, ale niewiele brakowało do tego, żeby Tim wygrał to przed czasem. Chociaż trzeba przyznać, że w momencie, kiedy walczy z zawodnikiem, który nie chce się poddać, który umie przełamać kryzys, który potrafi w trudnych momentach się zachować, to nie ma pomysłu Tim Tszyu. Natomiast może nie bije tak mocno jak ojciec, może nie jest aż tak dobrze wyszkolony technicznie, nie jest aż tak wszechstronny, natomiast tą odporność ma na najwyższym poziomie, to z pewnością. I ciężko go będzie powstrzymać i w tej kategorii, i w tej kategorii wyżej, gdzie ciosy będą dla niego wolniejsze, gdzie będzie wiedział jeszcze więcej. No być może będą ważyły też więcej, ale biorąc pod uwagę jego odporność, tak jak powiedziałem, powinien się spokojnie do kategorii średniej zaadaptować. Jeśli chodzi o Aliokhani, to Powiem szczerze, że też takiego pojedynku się spodziewałem, nawet powiedziałem wam wczoraj, że prawdopodobnie cios podbródkowy to będzie ten, który będzie decydujący i takie dwa podbródki, które trafiły wycofanego całkiem Gualtieriego. Moim zdaniem Niemiec wyszedł i po pierwszych fragmentach pojedynku zdał sobie sprawę, że należy skupić się na przetrwaniu. Nie udało się skupić na przetrwaniu, bo generalnie jak człowiek skupia się i wyłącznie tylko na defensywie, to z reguły czegoś nie zauważy. Kazach, który szedł mocno do przodu i polował na swojego rywala, no zdołał ulokować ten cios i będzie niebezpieczny dla każdego w tej kategorii wagowej, której poziom drastycznie spadł. No i nawet o ile Alichmanui ten poziom trzyma sportowy, no to nie jest wielką gwiazdą boksu i ze swoim paszportem i swoim boksem tą gwiazdą uważam, że nie będzie. Fajna by była jego konfrontacja z Charlo. Byłaby to unifikacja już trzech wtedy pasów mistrzowskich, natomiast no nie wiem, czy Charlo po tak długiej przerwie jest gotowy na takiego rywala. Moim zdaniem nie. Zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, co będzie dalej z karierą Keyshawna Davisa. Tak jak też przewidywałem, wygrał ten pojedynek na punkty, bo Davis, jeśli trafia rywala trudnego, trafia rywala, który chce walczyć, który jest w miarę szybki i do którego skończenia potrzeba jakiegoś większego wysiłku, to wydaje mi się, że Davis tego wysiłku nie podejmuje, chociaż wygrał ten pojedynek łatwiej niż widzieli to sędziowie. Moim zdaniem zwycięstwo tu Keyshawna Davisa było niezagrożone, ale na to, żeby być gwiazdą boksu w takiej kategorii wagowej, potrzeba coś więcej i mam nadzieję, że Davisowi to powiedzą, no bo generalnie to jest rynek amerykański, a podejście Amerykanów jest zwykle takie, że oprócz tego, że trzeba mieć poziom sportowy, trzeba być postacią, osobowością i świetnym sprzedawcą. A taki boks myślę, że nie do końca się sprzeda. Bo chodzi mi tu też o ofensywę, o te złe intencje, bo defensywa jest w jego wykonaniu znakomita i dobrze się ogląda, ale nie wiem, czy dla wszystkich, bo zbyt częste przebywanie w defensywie powoduje, że ten boks jest mniej widowiskowy. Jeśli chodzi o Richarda Torreza, no to znowu dostał przeciwnika, który, tak jak myślałem, wywróci się po jakimś mocniejszym ataku. Tu było o tyle niesmaczne w tym pojedynku, że cały czas się Tyrell odwracał od Torresa i nie wyglądało to dobrze. Sędzia musiał przerwać pojedynek ze względu na to, że jeden z zawodników wyraźnie okazuje, że nie ma ochoty przebywać w tym ringu, bo przecież ciosu decydującego nie było, takiego ciosu, do którego Torres nas przygotowywał. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. Jeśli postawiliście szczególnie tutaj Tszyu Mendoza na zwycięstwo Tszyu, ja taki kupon postawiłem, no to powiem Wam, że 3,5 płacili za każdą stówkę. Można było wyciągnąć 350 zł, czyli to jest bardzo, bardzo dobry kurs. Reszta predykcji była raczej łatwa do przewidzenia, ale mam nadzieję, że częściej będzie udało się trafiać. Już niedługo zapowiedź kolejnego weekendu. Być może jakaś niespodzianka wskoczy w trakcie tygodnia, także serdecznie Was zapraszam do subskrypcji i do usłyszenia.